កូនអើយចាំចាំទុំអើយពាក្យពេចន៍ទុំទុំទុំឪពុករៀបរៀបរៀបប្រាំប្រាប្រាសាស្មាជាកេទ្របទ្របសនសន
Na razie prowizoryczne. Tutaj wjedzie komputer. Jak będzie prąd, to znaczy prąd już jest. Dzisiaj byłem, włączyłem bezpiecznik. A tutaj poskładane dzisiaj stoły. Na razie 3 zostawiłem jeszcze w tej folii. O, jeden, bo to nie jest wcale tak łatwo ściągnąć. Jeden już jest oskubany, w każdym razie tutaj będzie nasze wstępne laboratorium, a tam dalsza część pierdolnika. No i co? Woda wjedzie, to karcherem będziemy cię całej hali, ściany, podłogi. No i muszę jeszcze tutaj od spodu drzwi pozabezpieczać, żeby się nie sypało tutaj spod tych drzwi, bo taka sytuacja też ma miejsce. O, proszę bardzo. Michał mówi, że potrzebujemy takiego maszynu. Daję radę.
Na pewno usprawnia.
Nie no. Zbiera tą warstwę kurzu, warstwę i prądu nie trzeba. CamboLife, kampot, Kambodża. Dzisiaj jedziemy na duże zakupy. Tu mamy hydraulika, elektryka. Dużo zakupów. Wilgotność wam chciałem pokazać. Może trochę przekłamuję, aczkolwiek wczoraj wieczorem było 63, dzisiaj jest chyba 39. Po ścianach woda się nie leje. No ale wilgotność galanta. No tutaj zakupy oczywiście różne, głównie do Smarteco, tutaj też różne robimy planowania. No a mamy godzinę, zaraz wam powiem, bo tam źle chodzi, a jest godzina 7:20.
Poranek. Dzisiaj mi się udało wstać o 6 i powiem wam, że tutaj na farmie wszystko, życie się kończy powiedzmy o 6:30, jak się robi ciemno i no i co? I trzeba iść spać, wyspać się i zaczynać o świcie. A świta gdzieś tak 5:30. Dzisiaj też jest wyjątkowy dzień, bo dzisiaj są urodziny Morkat. 15 marzec. Będziemy jechali na zakupy do Smarteco, dla Michała. No i oczywiście dla torcik dla Morkat, także taka sytuacja. Pokażę, bo tu jest prezento. No myślę, że nie jedno dziecko by chciało taki prezent. Ja wam jeszcze przejdę, pokażę. O, z tej strony.
Gdzieś ma pan
Takie maszyny. Ja już chyba wam pokazywałem zresztą, ale Michał jako tatuś pierwszy sort córce taką maszynę kupił. Czerwone zaciski jak u mnie w skuterze. No tak to fajny sprzęt, fajny. Na faumę. I ci koszulka pasuje, powiem ci.
Moja koszulka?
No twoja, zielona. Do motorku. I do nakupendy pasuje w ogóle. Kolor wybierałeś sam? Czy...
No taki był dostępny akurat w tej wersji.
Ale do nakupendy idealnie pasuje.
W tej wersji wyposażenia.
I do Smartego. I do bramy wjazdowej.
No.
Wszystko na zielono.
Żeby był gotowy.
Na zimnym nie palił, ale już chodzi. Maszynu. A tu... A ma luz?
Dobra, gasa to.
Ma luz on? Ma normalnie luz, nie?
Znaczy on nie ma biegów, nie? Także jak...
Aha, okej. Aha, po prostu dajesz gazu i jedzie.
No to jest ten...
Jak skuter, jak automat.
Tak jest.
Nie no, jest fajna maszyna. Jeszcze pokazuję, zobaczcie, jaki helmet cudowny. Będzie... Myślę, że Morkat będzie dzisiaj przeszczęśliwa i nawet ma uśmiech od razu.
Tak jest.
<laughs> Niesamowite. Jeszcze tutaj są nakolanniki, nałokietniki
I uszy do kasku.
i uszy do doklejenia. To chyba najlepszy jest temat. A klej dali?
Tak, są takie naklejki specjalne.
Aha, naklejki dwustronne.
No, jakieś takie. O, i tutaj nawet jest ten. Do wyczyszczenia powierzchni. Odtłuszczacz. Instrukcja, panie, wszystko jest.
Super. Nie, kask, powiem ci, robi wrażenie.
Ja myślę, że ten kaptur na szyję to jest
W Kambodży to przydatna sprawa. Czy nie?
skórka taka.
Będzie ciepło, ale przynajmniej się szyja nie spali.
Nie.
Także tundra zapakowana na maksa. W drugą stronę wcale nie będzie inaczej, aczkolwiek chyba mniej rzeczy zabierzemy. Doły.
Typowa khmerska droga. Na kierownicy, na DJ-ce typowy khmer.
Typowy kmer.
Khmer Zimierz, o. A za kierownicą Khmer Zimierz. A my lecimy do głównej drogi, a później na kampot. No, że mamy porę suchą teraz w Kambodży. Także dużo takich...
To są ten, bite od Seby.
Sebastian, Michał mówi, że twoje bity. No i gdzieś by się to
Tak jest. Nie, bo słucha Borysa.
zgadzało.
Seba.
No, to ty wiesz, co ludzie słuchają.
Nie, to...
To ty trochę obserwujesz tam, taki Michał obserwator.
Ja wiesz, ja znam trochę ten muzyki, bo też Borysa czasem słucham.
A coś miałem jeszcze powiedzieć. Aha, no mamy porę suchą i Michał sobie stwierdził, że jesień, bo liście spadają.
Słuchałem o.
Taka pora trochę jesienna się zrobiła, nie?
Tak.
W Nakupendzie też dużo drzewek straciło liście.
Halny duje.
Halny duje.
Tak jest.
A to już nie po mojemu radomskiemu.
<laughs> Nie.
Ale podejrzewam, że wiatr wieje.
Tak jest.
Puszka była, Pandory na drodze. No, mamy camel traffic. Dawaj, Michał, muzykę głośniej na chwilę. Wieśniacy jadą do kampu. Ja to taki młody wieśniak, można powiedzieć.
Dawaj Malina, ciśnij już go! Aż taki filmik.
No.
Co ten? Firmowe paliwo, dawaj! I później wydachowali. <laughs>
Tak. Było.
To nie ja jestem ten Malina. <laughs> To jest z tego filmiku.
No to często, no ale to tak jest, taka presja. Jak jeszcze kamera na ciebie jest, to zawsze jeszcze więcej gazu dodasz niż normalnie.
Tak samo jak ten...
Mam nadzieję, że będzie mnie słychać. My od razu przyjechaliśmy i mamy kontento. A przyjechaliśmy, Michał tam już wybiera. Przyjechaliśmy zakupić, zamówić, bo to będzie do odbioru dopiero później, jakiś torcik. Oczywiście na urodziny dla Morka, to tutaj mamy pewnie dla chłopczyków, bo jest Spider-Man, dolary, to pewnie dla kobiety. No ale jest duży wybór. A tutaj mamy taką sytuację, że jak to już nieraz widzieliście w Kambodży, czy to są pogrzeby, czy wesela, wszystko odbywa się na ulicy, przy domu, wystawia się właśnie namioty, stoły, krzesełka. No i tak to mniej więcej wygląda. Często policja obstawia takie miejsca. No dosyć ciekawe i niespotykane, jeśli chodzi o na przykład no, Europę. A przynajmniej w Polsce my takich rzeczy nie robimy.
No nic, my... Michał zamawia. Ja wydzwoniłem Sebastiana, żeby ewentualnie mi też pomógł, nam pomógł z rzeczami, bo mamy trochę rzeczy do rozładunku, trochę rzeczy mamy do załadunku. No i tak to wygląda. A my znajdujemy się w takim sklepie, mimo że uczę się khmerskiego niestety, ale wam nie przetłumaczę. Zobaczcie jeszcze na bambusie coś takiego wisi i sobie fajnie powiewa. Kolejny przystanek, czyli znany pan bez koszulki, Michał, ulubione miejsce w Kampocie, jeśli chodzi o bagiety.
Tak jest, najlepsze bagietki.
Pieczywo matostowe, bagietki, mleko.
Pozdro bagieta.
Pozdro bagieta.
<laughs>
Mówisz o tym z Prime MMA. Prime MMA chyba to jest.
Tak jest.
A niedługo też na gali MMA wystąpi, przynajmniej tak zapowiada się kto? Prezes Adam Testosteron Machaj.
Prezes Feng. Może będzie ten, prezes Feng versus prezes Kambodża.
O, to było, może w ogóle sami będzie gala dla samych prezesów.
Prezesów. Może będzie ten, prezes MMA, jakaś taka federacja.
O, to ciekawe, powiem ci. Może założymy.
Na pewno jest więcej prezesów jeszcze.
Będziemy ściągać prezesów z Kambodży, jak będzie mało. Tutaj każdy ma na samochodzie VIP, także wiesz. No już na zakupach w ogóle zobaczcie, jaki obrazek. Masa towaru, puchy, nie puchy. A pokażę wam tutaj coś ciekawego <laughs> na półce. O. Pies śpi. A my idziemy jeszcze w poszukiwaniu opakowań. Już w chińskiej Castoramie, jak widzicie, jest dosłownie wszystko. Saigon, tylko z Polaków to chyba tylko Michał i Bartek się odnajdują w tym sklepie.
Ja już wiem wszystko, co się da.
Michał już wie wszystko, jak słyszycie.
Nie, tylko nie są miotły.
Nie wie tylko, gdzie są miotły. W każdym razie my tutaj i przewody, i gniazdka, i rurki. No jest tego trochę. Tu jest taki bałagan, że powiem szczerze, że ciężko się tutaj w ogóle ogarnąć. Czy rurki już powiedzieliśmy, że bierzemy?
Jeszcze nie, ale to daliśmy panu.
Aha, dobra. Ja wam pokażę trochę. Pani tutaj, licząc kasę, jeszcze dodatkowo obserwuje klientów w sklepie na kamerach, także jest, no jest Podzielność uwagi. Tam wam bym pokazał, co się dzieje, ale ja się tam prawie ledwo co mieszczę i wszystko leży na ziemi, także się depta. No ale Kambodża. Ruch duży, masa sprzętu.
To mamy i to mamy, nie?
O. To a jeszcze rura, dobra. Daily Meat. Chciałem pokazać, jakie pieczywka fajne mają. A my lecimy dalej. Michał już tutaj coś szuka. O, nawet mamy masło orzechowe organiczne, proszę pana. A ja będę szukał octu jabłkowego. Octu nigdy mało. Michał wszystko wie. Jak zwykle. Ale ja się jeszcze rozejrzę, co tu ciekawego mają. No, takich dużo produktów raczej pochodzenia europejskiego. Coś zimnego mam ochotę, powiem wam, że jest strasznie gorąco. O, tutaj mamy na przykład. A to bardzo znany jest chyba ocet. Jak widzicie, też nie jest tani, ale dosyć mętny. Dobry ocet musi być mętny. Na to wychodzi. No dobra, ja szukam. Także my przyjechaliśmy <laughs> po ciasto, a tutaj jest taka impreza. Przyjeżdżaliśmy już wcześniej i też już grali tutaj. Nadal nie wiem, jaka to jest ceremonia. Chłopaki nawet się cieszą, że są nagrywani. Yeah, very good. Lona! Także taka sytuacja. O, my mamy samochód dobrze załadowany, pralka też, jakieś graty, gadżety, rurki. W środku też jest masa rzeczy, mam nadzieję, że nic nie wypadnie. No jest tego trochę. Będziemy montować. Michał poszedł odebrać torciki, ale go nie widzę. A jest tam. Także zaraz zobaczymy. Chłopaki tam grają. O, ładny jeepek jedzie. No, jak ludzie myślą, że Kambodża to jest kraj trzeciego świata, no to tak nie do końca jest. Jest też wielu bogatych Khmerów. Wiecie, same nieruchomości, jakieś farmy, działki są bardzo, bardzo teraz obecnie drogie. Ja myślę, że też to widać gdzieś po samochodach. Oczywiście jest też bieda. No zobaczcie, następny jedzie Range Rover. Także są biedni i bogaci. A tu na przykład Elon Musk wcale nie narzeka. I torty do środka.
A kończy ran. Także parę godzin później, my już na powrocie, zaraz będziemy na Nakupendzie. Torty są, ruły są oraz innych mega dużo gadżetów. Michał zmęczony?
No trochę tak. To lepiej tak, że no, szkoda gadać.
<laughs> No, a my już jesteśmy prawie na miejscu. Jak na razie dzisiaj dzień dosyć intensywny, zresztą u Michała na farmie codziennie jest intensywnie. Zapraszamy również do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, grupa CamboLife. Pokazujemy tam troszkę więcej, wrzucamy zdjęcia, informacje, link w opisie tego filmu.
Subscribe now.